Opuszczamy kwaterę. W takim stanie zostawiamy,
Jakie zostaliśmy?
w jakim zastaliśmy. Nie wiem, czy mówiliśmy na wejściu cena. W weekend majowy, bo nie wiem, czy poza majówką, poza weekendem są inne ceny. Za weekend majowy ten pokoik dwuosobowy 160 zł doba. Materac. Jak ci się spało na materacu?
Nie, dobrze, dobrze. Brakowało mi tylko tutaj wieszaków.
No, żeby tak kurtkę zawiesić, że ta szafa taka mała, tak na wejściu jest fajne miejsce, żeby wieszaczek sobie...
No, to aż się prosi, żeby coś było.
No i dobra, idziemy oddać klucz do pana Zdzicha.
Nie wiadomo komu.
<laughs> Nie wiem, w sklepie braliśmy, do sklepu oddajemy. Także komu w drogę, temu czas. Papa. Jak się podobało, to subskrypcja, łapka w górę. Tak wygląda kwaterka z zewnątrz. Taki tarasik był. Hamaczek do pobujania. Można posiedzieć, stoliczek. I to jest stodoła Wetlina 38. Tutaj, gdzie stacjonowaliśmy. I pora do domku, idziemy oddać klucz.
Wyjeżdżamy, opuszczamy Wetlinę. O, tam idzie Monika oddać klucz do sklepu. Stamtąd braliśmy, tam oddajemy. Sklepu Zdzicha, Wetlina. O, idzie pan Zdzichu tam.
No, żegnajcie Bieszczady, trzymajcie się. Ale domek. Mech na dachu, jakaś karczma. Troll. <laughs> Ciekawie może być w środku. To jest miejscowość Cisna. Kolejka wąskotorowa, nie wiem, czy będziecie widzieć. W dole była. Właśnie ta ciuchcia kursuje od 29 kwietnia do niedzieli do 7 maja. To jest rozkład majówkowy i to jest o 9:30, to jest trasa Majdan, Balnica Majdan i później o godzinie 12 Majdan, Balnica Majdan. Od 8 maja już kolejka jakby zaczyna sezon i kursuje zgodnie z rozkładem jazdy, który znajduje się na stronie Bieszczadzka Kolejka Leśna. No, również można kupić bilety online. Nie wiem ceny, bo jakby nie są dostępne, albo ta już są wykupione, albo ta strona jakby jeszcze nie funkcjonuje tak, jak powinna. O, a przed nami jakaś wieża widokowa. Wieża znajduje się na wyjeździe z gminy Cisna. Nie będziemy na nią wchodzić, no bo nie ma żadnych widoków, jest mleko po prostu.
Mamy chyba za darmo.
Mgła. Za darmo. Także jakby ktoś był tutaj w innych warunkach pogodowych, nie takich jak my, no to można się zasmiać. Nie, gmina Komańcza.
Wjeżdżamy do gminy Komańcza, a wyjechaliśmy z gminy Cisna.
Aha, no, czyli to jest na granicy właśnie gmin.
Zależy, kto od której strony jedzie.
Pałac Kotarskich w miejscowości Brzyska. Ciekawe, czy uda się wejść do środka. Chyba w latach 90. jeszcze tu prosperowała poczta i biblioteka. Jak te urzędy zostały przeniesione, to ten pałac zaczyna popadać w coraz większą ruinę. No i tak to wygląda. Dzisiaj pogoda też nie sprzyja. No, tu ktoś wyłamywał, widać, pozastawiane. No, to taka miejscówka osiedlowych absolwentów różnych trunków. Tu jakiś skład drewna, desek. No szkoda, bo to chyba nie w takim celu powinien być taki obiekt wykorzystywany. Kawał historii. Wielka graciarnia. Jak widać. Jakiś fotel tam. No, tam już właśnie szedł. A, jakiś fotel. Tam ktoś sobie stoi, pije piwko dalej za winklem. Nie będziemy pokazywać.
Mocno tutaj prawie.
Nie, nie do pana. Ja tu do pałacu, a tu widzę zamknięte, księcia nie ma. No właśnie widzę. A w 2000 chyba którymś roku była wycena dokonana, to chyba ponad 2 miliony oszacowano wartość na tamten czas, ale odbyło się jakieś zebranie gminne i gmina jakby nie wyraziła zgody na sprzedaż. Czekałem na jakieś pieniążki państwowe na ochronę miejsc zabytkowych. O, tak, wszystko zniszczone. I kolejny mój ulubiony most nad Wisłą w Krakowie.
Nad Wisłą. W Krakowie. Na trasie S7.
O, wszyscy słyszeli? Brawo, Piotruś.
To łapka w górę.
Zjedź w prawo, słyszałeś?
Słyszałeś.
O, żeby nie było, że cię później zagadałam. A teraz niespodzianka, zobaczycie, jakie są autobusy w Krakowie. Niebieskie. O, przejechał właśnie sobie. I taki cwaniak stanął obok nas.
Gdańsk, Łódź, Warszawa. Ciekawe, gdzie wylądujemy na nocleg. Gdzieś z tych trzech miast. To się okaże, co tym razem wymyśliliśmy. O, a tu reklama. Park rozrywki Mandoria. Czynny cały rok. Byliśmy.
Jest film na kanale.
Jest film na kanale, także jakbyście chcieli zobaczyć, jak tam jest, to zapraszamy. No tu nic się nie zmienia. O, lotnisko w Łodzi mają.
No, teraz dużo będzie latało, bo czartery na lato otwierają.
O. No ciekawe, ciekawe. Trzeba będzie kiedyś pójść i coś nagrać. Jak to wygląda.
Teraz zjeżdżamy w prawo.
Aha, no dobra. No to zjeżdżamy.